Witamy serdecznie w Bozena Wisniewski Show. Bez stresu przy zmianie adresu. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o systemach odprowadzających wodę, czyli jak zabezpieczyć dom przed zalaniem. Zapraszamy. Witamy serdecznie w Bozena Wisniewski Show. Bez stresu przy zmianie adresu. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie i zapraszamy. Obecnie coraz częściej mamy problemy z utrzymaniem wody poza domem. Niestety każdego roku wody gruntowe są podwyższone i kiedy pada deszcz, woda bardzo łatwo wchodzi do domu. Co można zrobić? Dzisiaj przedstawimy Państwu parę rozwiązań, które pomogą Państwu zabezpieczyć Wasz dom przed zalaniem. Dom może mieć specjalne systemy na zewnątrz, jak i wewnątrz domu. Dzisiaj zaczniemy od systemów wewnątrz domu. Co można zrobić i jak to zrobić? I o tym opowie Państwu dzisiaj Kasia.
Wewnątrz domu możemy zainstalować kilka różnych systemów. Najczęściej używanym systemem jest sump pump, czyli pompa wypompowująca nadmiar wody. Przy tym systemie trzeba uważać, ponieważ pompa ta, pracująca nadmiernie, może się spalić i wtedy przestaje działać, co doprowadzi do zalania piwnicy. Więc powinniśmy zainstalować tak zwany backup system, czyli dodatkową pompę na baterię, która w razie potrzeby automatycznie włącza się i zaczyna pracować. Również, żeby wzmocnić system odwodnienia, można zainstalować dodatkową pompę w innej części piwnicy, tak żeby dwie pompy pracowały jednocześnie. Następną rzeczą, jaką możecie Państwo zainstalować, to jest French Drain System, czyli jest to system rur, które są umieszczone pomiędzy ścianą a podłogą na głębokości około 18 cali pod powierzchnią podłogi. Rury te zbierają wodę, która następnie spływa do studzienek sump pump. Tego rodzaju system nie jest tani. Na dzień dzisiejszy kosztuje to w granicach od 10 do 15 tysięcy dolarów. Kolejnym zabezpieczeniem przed dostaniem się wody do piwnicy jest malowanie ścian specjalną farbą waterproof, czyli farbą wodoodporną. Możemy też zastosować paroizolację, to znaczy izolacja ścian piwnicy zabezpieczająca przed wilgocią. Zazwyczaj materiał do tego używany to tworzywo sztuczne lub folia, który jest odporny na przenikanie wilgoci przez ściany, podłogę i sufit. Ważna też jest szczelność okien, czyli okna w piwnicy muszą być szczelne, ponieważ przez nie też woda może dostać się do środka i uszkodzić ściany.
A teraz, co możecie Państwo zrobić na zewnątrz domu? I o tym opowie Państwu dzisiaj Ewa.
Jest parę rozwiązań i systemów, które możecie Państwo wykorzystać na zewnątrz swoich domów. Zaczniemy od systemu rynnowego. System rynien dachowych wraz z rurami spustowymi jest bardzo popularnym rozwiązaniem odwodnienia na zewnątrz. Rynny zbierają wodę, a rury spustowe kierują ją z dala od fundamentów. Proszę pamiętać, aby trzymać rynny czyste albo przeczyszczać je co jakiś czas. Najlepiej jest mieć na rynny założone specjalne siatki, które mają za zadanie zatrzymywać liście, gałęzie i inne zanieczyszczenia, uniemożliwiając im przedostanie się do rur spustowych. To pomaga w utrzymaniu swobodnego przepływu wody i zapobiega zatykaniu się rynien. Następnym systemem odwadniającym to rurki drenażowe ze specjalnymi dziurkami, układane wokół fundamentów w specjalnie do tego wykopanych rowach o głębokości od 60 do 90 cm. Zbierają one i odprowadzają wodę gruntową od fundamentów. Kolejny system to kanały drenażowe, które zbierają wodę deszczową z podjazdów, tarasów i innych utwardzonych powierzchni. System ten działa poprzez umieszczenie rur lub otworów drenażowych w ziemi, które zbierają wodę z powierzchni przez specjalne kratki. Ta woda jest następnie kierowana do głównego drenażu. Orientacyjnie taki prosty system drenażowy dla mniejszej działki może kosztować od kilku do kilkunastu tysięcy. Istnieje również tak zwany system powierzchniowy, najłatwiejszy i najtańszy. Polega on na zastosowaniu spadu ziemi od domu na boki, czyli ziemia musi być wyżej przy domu. W sytuacji, gdy nadchodzi straszna ulewa, pompa w piwnicy nie działa, to możecie Państwo zastosować jeszcze tak zwany emergency system odwadniający, wykopując szybko przed domem rów z odprowadzeniem. Wówczas woda spadająca z jardu wpływa do tego rowu i zanim woda w tym rowie się przeleje i zanim dotrze do domu, to część tej wody zostanie już odprowadzona.
Teraz już macie Państwo parę pomysłów, jak chronić Wasze domy przed zalaniem. Te zabezpieczające systemy są naprawdę ważne, bo woda może wyrządzić wiele szkody, jak wilgoć, pleśń, zniszczyć Państwu landscaping, jak również dzięki tym systemom zabezpieczacie Państwo fundamenty swojego domu. A już nie wspomnę o samych kosztach, które są przeznaczone na naprawy po zalaniu wodą. Więc ma to sens, aby zainwestować w ochronę przed zalaniem. Jeśli będziecie mieli Państwo jakieś pytania, proszę dzwonić. Dzisiaj serdecznie dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek. Do widzenia.